Oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili. Alleluja, Alleluja. Na baranka pańskich drogach szat świąteczny w czystej bieli, do krwawego morza wodach pieśń Panu, pieśń weseli. Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili.
Jakoś pij tam dałem. Tylko śrubokręt dej. Byle jaki, żeby wszedł, żeby zabezpieczyć, bo zobacz. Ja nie mam takiej wielkości.
Alleluja, Alleluja.
No to coś takiego albo wiertło, albo coś. Żeby tutaj, bo to normalnie zjeżdża. No ja wiem.
Oto są baranki młode, oto ci, co zawołali Alleluja, dopiero przyszli do zdroju, światłością się napełnili.
Ja takie też mam. No to zobacz, co wymyślić. Nie wiem. Zobacz, tam jest czwórka szprychów. Nie no. A ten, co tam wczoraj miałeś ten płaski, nie będzie pasował?
Alleluja, Alleluja.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Przeczytam intencję mszy świętej. Ksiądz proboszcz Waldemar z grupy 11. Intencja: Jezu, Ty wiesz więcej niż jestem w stanie zapisać i wypowiedzieć. Ksiądz Tomasz, przewodnik grupy 15, za Blankę, która dzisiaj obchodzi urodziny, aby z wielu dróg swojego życia wybrała tę, która zaprowadzi ją do wieczności.
Ksiądz Marcin, przewodnik grupy 14, nasz tegoroczny neoprezbiter, który dzisiaj odprawia tę mszę świętą, celebruje intencja za świętej pamięci Antoniego w 3 miesiące po śmierci, prosząc o dar nieba. Ksiądz Adrian, przewodnik grupy 8, z prośbą o łaskę przyjęcia i wypełnienie woli Bożej przez Grażynę i Zbyszka, Monikę i Karola oraz Agnieszkę i Macieja. Ksiądz Piotr z grupy 11, podziękowanie za otrzymane łaski oraz prośba o Boże błogosławieństwo i opiekę Matki Bożej dla siostry Henryki w dalszym pielgrzymowaniu na ziemi i do nieba. Ksiądz Damian, przewodnik grupy 11, intencja dziękczynna za życie świętej pamięci Leona Żukowskiego z prośbą o życie wieczne. Ksiądz Radosław, przewodnik grupy 4, za żyjących i zmarłych pielgrzymów. Ksiądz kapelan Łukasz w intencji szczęśliwego przeszczepu Michała. Ksiądz Marcin z grupy drugiej za świętej pamięci Marię Choińską, która przez wiele lat udzielała noclegu pielgrzymom w Pogrzybowie. Ksiądz Adrian, przewodnik grupy drugiej, w intencji świętej pamięci Marysi Koprowskiej o dar nieba. Intencja zamówiona od kolegów i koleżanek z klasy z 8 liceum w Poznaniu. Ksiądz Adam odprawia mszę świętą za świętej pamięci Leona Żukowskiego o radość nieba. Ksiądz Paweł, przewodnik grupy trzeciej, o zdrowie dla Andrzeja. Ksiądz Wojtek, przewodnik grupy dziewiątej, o Boże prowadzenie i światło Ducha Świętego dla rodziny Weroniki. Ksiądz Łukasz Maćkowiak, przewodnik grupy piątej, o zdrowie dla Bogdana i wszelkie potrzebne dla niego łaski i światło Ducha Świętego. Ksiądz Konrad, przewodnik grupy pierwszej, o uzdrowienie Bogdana Kaczmarskiego. Ksiądz Patryk, przewodnik grupy siódmej, z prośbą o zdrowie dla księdza kanonika Krzysztofa Milewskiego z parafii Siedlemin, z podziękowaniem za łaski odebrane z prośbą o zdrowie i Boże błogosławieństwo w rodzinach Zyty i Dominiki. Ksiądz Przemysław, proboszcz z Lubonia, z okazji 40. rocznicy ślubu Krystyny i Grzegorza, w podziękowaniu za otrzymane łaski z prośbą o błogosławieństwo i zdrowie dla całej rodziny na następne lata oraz z okazji 25. rocznicy kroczenia drogą trzeźwości Grzegorza o dalsze jej umocnienie. Ksiądz prefekt Krzysztof o odwagę w przyjęciu powołania dla wstępujących do poznańskiego seminarium, ojciec Dariusz, ojciec duchowny w seminarium, w intencji kleryków oraz o wytrwanie w powołaniu dla tych, którzy je przyjęli. Ja tę mszę świętą odprawiam za świętej pamięci Irenę.
Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.